Słuchajcie, a teraz jedziemy tak! Legio! Legio!
Nie wiem, bycie fanatykiem w sumie w praktyce wychodzi na to, że jest to takie naprawdę bezgraniczne poświęcenie się jakiejś idei.
Ja zacząłem jeździć na wyjazdy, mój ojciec zaczął jeździć na wyjazdy. Kolejne rzeczy po prostu się nakręcały i ten, ten fanatyzm wyrósł.
O nas się mówiło. Pięknie było przeczytać, jak jechaliśmy pociąg grozy do Bydgoszczy. Rozjebaliśmy trzy wagony doszczętnie, kurwa, jak dzicz.
Chuligani Legii. Na przyście urodziłem się w wspaniałym mieście, gdzie jest ten wielki klub Legia Warszawa. Jedziemy znów na wyjazd, napierdala się po ryjach. Jedna chwila, skład już dobrany, ten turyści Dixony na barmen. O tym teraz nawijamy, my zaczynamy. Elo nasze sztamy w mig, pozdrawiamy.
Fanatyzm to jest... Ja bardzo nie lubię po pierwsze negatywnych konotacji z jakichkolwiek z, z fanatyzmem. Dla mnie fanatyzm nie jest czymś, czymś złym. Jeżeli człowiek jest w stanie ufać czemuś, wierzyć w coś i, i oddać siebie tej, tej, tej sprawie, to, to dla mnie nie jest, nie, nie jest to w żaden sposób złe. Ja nie, nie widzę nic złego w fanatyzmie.
Szczerze mówiąc, każdy, kto wychował się na tej trybunie, kto jakoś tutaj spędził trochę swojego życia, kto coś tam z siebie tej trybunie dał i temu klubowi, na pewno czuje się fanatykiem.
Stop, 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 kurwa! Słuchajcie, na tej trybunie nie ma równych i równiejszych! Nie ma, kurwa, równych i równiejszych na tej trybunie! Weź tego Mongoła w łeb jebnij! Weź go! Do ciebie mówię! Posłuchaj! Wypierdalaj! Wypierdalaj, jak nie chcesz śpiewać, bo ci zajebie w łeb zaraz! Dobra, dobra! Bracia, słuchajcie! Stać was, kurwa, na więcej! Jeszcze raz głośniej to samo! Moja!
Wiesz, ja w tym momencie mam na przykład ten zakaz sądowy na wyjazdy, nie? I powiem szczerze, że strasznie ciężko yy, przeżywam właśnie to, że nie mogę, że nie mogę na te wyjazdy jeździć, tak?
Skąd to się robi? Czy to się zmieni?
I nie wiem, chociażby Mogę sobie to osłodzić w taki sposób, że przyjadę na zbiórkę, że będę z ludźmi, że jak pociąg rusza ze wschodniego, to se do zachodniego nim pojadę z, ze znajomymi i tak dalej. Gdyby nie ten dozór, bo, bo ten zakaz jest połączony z dozorem, no to pewnie bym jeździł, nie wiem, bym jeździł na jakieś czyjeś dane, albo nie wiem, co bym robił, kurwa, wąsy se doklejał <laughs> i jeździł, ale, ale no niestety jest ten dozór i tutaj już nic nie mogę na to poradzić. Po godzinie rozpoczęcia meczu muszę się meldować na dołku. Tak, jest to zajebiście ciężkie.
Zobacz, psy, zobacz psy. Kurwa, zmiana tej warty, no kurwa. Mało was. Czego kurwo w błąd ludzi wprowadzasz, ty baranie jeden? Panikę siejesz, ty! Debilu, kurwa, ty! Odsuńcie się, bo będą atakować, no kurwa. I taka kurwa twoja mać potem idzie i no tak, bo dobrze, żeby nie policja, to by atakowali, kurwa. Babcie, kurwa, z zakupami będą.
Idziemy dalej, kelner. Zostaw tych swoich patologów, idź.
Paweł!
Zejdź tam, kurry!
Tutaj patologia, proszę, Żoliborska. Proszę bardzo.
Dobra jest.
Telewizja.
Ej, no miało być bez picia, kurwa, no! Wiecie, jak wracamy? Wiecie, że możemy się zatrzymać?
Panowie, nie pijmy.
Po drodze, z powrotem.
Nie, ogarniaj przedział, żeby nie chlali, bo będzie, wiesz.
Weźcie to powypierdalajcie, naprawdę, kurwa.
Kto jest odpowiedzialny za przedział?
Kurwa, tu ma nikt nie pić. Mówię, kurwa, krótko.
Zobacz. Już, już, już może, bo już ma miejsce.
Ej, na serio, kurwa, będziemy wracać, możemy mieć, kurwa, spotkanie, no proszę was, no.
Nie, nie pijcie, panowie, kurwa, bo to będzie, wiesz, z powrotem będzie awantura czy coś, no kurwa, żeby, żeby było, wiesz.
No. Dobra.
W patologii była siła, bo jechaliśmy wszyscy. Większość e, może nie zrobiłaby nigdy tego, e, co robiła po trzeźwemu, tylko po pijanemu. Więc ta alkohol dodawał im siły.
Wszystkich rycerzy, futbolowy harem, Legia Warszawa.
Państwo za to płaciło, ale, ale, ale potem było pięknie przecież, że kibice Legii e, weszli na centralnym, już na wschodnim kanar, kurwa, został pobity i, i wyleciał z pociągu. Wjechaliśmy e, do Bydgoszczy, gdzie oprócz, kurwa, e, trzech pijanych sokistów nikt na nas nie czekał i zaczęliśmy rozpierdalać e, centrum Bydgoszczy. No. I, i to świadczyło o naszej sile. No. O, o tym, że kibice Legii to są tacy hunowie, idą, rozpierdalają. To nie wiem, czy to było złe, czy to było dobre, było i się tego już nie odwróci. My wtedy najeździliśmy naprawdę wszyscy, którzy mogli się śpiewać, napierdalać, robić doping. Czyli kibic osiem w jednym, kurwa. Teraz takich kibiców już nie ma.
Dawajcie, dawajcie, siadamy wszyscy!
Nikt nie chce dostać wpierdol od psów.
Ja się was pytam, jaka jest ta
Ludzie mnie trzymali w kajdankach gdzieś, kurwa, za nogę, za rękę. Jednego przy kaloryferze tyłem przykuli. Rozbierali do naga. Dla mnie to jest dziwne, bo ja sobie na przykład tam siedzę kiedyś na Służewcu i kurwa obok celi siedzi pedofil. Sam. I on idzie, kurwa, który zgwałcił czyjeś dziecko i on jest szczególnie chroniony przez strażników więziennych. Sam chodzi na spacer, sam chodzi na ten. Na komendzie go kurwa nie mogą uderzyć. Sześciu ma kurwa tych policjantów obok siebie. Jak ma siniak na tym, to skargę napisze. No tak, bo to... A kurwa, a kibica, który idzie na mecz, napierdala się, wymyślne tortury stosuje się na komendach. No ludzie kochani. No. I to, i to wszystkich, bo to jest, dla nich jest nieważne, kim on jest, jak to się mówi, w życiu. Może być nauczycielem, może być, nie wiem, dyrektorem, a szalik ma, to jest łobuz i go się napierdala.
Takie konsumpcyjne myślenie o życiu w pewnym momencie nie wystarcza. Czy ten człowiek potrzebuje, czy, czy to jest religia, czy to jest y, i, i inny rodzaj fanatyzmu. Człowiek tego, tego potrzebuje i to są, to są rzeczy, które silnie mnie też określają.
Jest jasno. Legia Warszawa.
Ktoś, kto nigdy tego nie poczuł, nie był tego częścią, nie jest w stanie zrozumieć, co się rodzi w człowieku. To są naprawdę nie, nie, niesamowite uczucia i emocje, które, które się rodzą i ten fanatyzm na tym, na tym bazuje.